Podpowiecie mi, kogo są dzisiaj urodziny? Tak, dzisiaj świętujemy urodziny Polski i opowiedzą nam teraz o tym starszaki z grupy Puzelki.
Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, od dziś cała Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, mowę polską w szkole, to, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto i me serce się raduje, że obchodzę Polski. Chodzi w głowę, chodzi w serce, jak wielka w polityce, coraz lepiej czyta się nasze polskie ABC. Kiedy będę taki duży, jak na przykład są rodzice, książę chwila i podróży, poznam kraje okolice. Jak zakładka Wisły Stożka, no a Polska jest nieba flaga, tyle się wszędzie, a na tej fladze biel i czerwień. Biel to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.
Niebo kolor ma niebieski, a trawa zielony. Po łące chodzi ptak, który śpiewa. La, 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 kolory wszystko ma. La, la, la.
Dziękuję za przygotowanie pięknego występu dzieci związanego ze Świętem Niepodległości. Wprawdzie na początku mówiliście, że dzisiaj jest 11 listopad. 11 listopad będzie jutro. Jutro będzie Święto Niepodległości, ale dla nas jest to dzień wolny od przedszkola i od pracy, więc dzisiaj mamy piękne świąteczne spotkanie z okazji Święta Niepodległości. Pani Izo, ponieważ Pani odpowiadała za przygotowanie dzisiejszej Akademii wraz z koleżankami nauczycielkami ze wszystkich grup, bardzo pięknie dziękuję za przygotowanie wierszy, piosenek. Być może na zakończenie występu zdziwiło nas, że mówimy o hymnie przedszkola Kolorowy Świat, że jest to piosenka.